Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy The Bridge z Tasmanem.
Cześć. Po raz kolejny będę się ośmieszał.
1 na 1.
Więc jak chcecie się pośmiać z mojej gry, to zapraszam właśnie na ten film. Tutaj albo jak chcecie się pokringe'ować, to powiem wam dawka wszystkiego.
No ty głupi. O, teraz sobie szybciej przejdę. Po co to robiłeś?
No, a co miałem zrobić? Tak jakby... Tak.
Kurde, po co? Tak nikt nie wygra, wiesz o tym.
Co?
I tak nikt nie wygra.
No, <laughs> przecież... Jak to nikt? Przecież... Wątpię, że ze mną przegrasz. Tak szczerze.
Wiesz, jak się gra w The Bridge w ogóle?
Może trzeba wejść tam do dziury. Nieważne, jak to zabrzmiało.
Kurde! Musimy się skupić troszkę.
No chyba ty.
Patrz, ten już nie ma co robić. Dobra, S?
Bratku! Dobra, spadam, nie ma sensu.
Starczy kogoś.
Ty, ty, ty. Nie za wysoko?
Kurde!
Na Monteverest mi nie ucieknij tylko. Pa, jak cię robię. Jump boost. Kurde.
Fajny jump, wiesz?
No takiego mi odrzuta dałeś.
Bambi?
Kurde, myślałem, że się podbudujesz jeszcze. Kurde. No jest.
Nie.
A, bratku.
No czemu?
To na logikę.
Ej, co ty robisz ze mną?
No na logikę. Podbudowałem się do góry, chciałeś do mnie podejść, podskoczyłem, tak. Prościej się nie dało. Oho.
Cheaty, cheaty, widzowie. To widać.
Ale mam nadzieję, że... Aha, zlagowało mnie. Że nakarmisz, że dasz kolację.
<laughs> Nie wiem.
No... O kurde. A teraz dasz mi kolację, bo wlazłeś.
Nie.
Aha.
Bo i tak wygrywasz. <laughs>
A co ja w tej piwnicy będę robił?
Przecież zaniosłem ci dzisiaj rano Uno przecież.
Szczury jadł. No rano, wiesz co, to...
A, no i już zażarłem karty. Te, które mi dałeś. No bo szczury się skończyły. Ten kot, ten Gienek wszystko zażarł.
<laughs> Ja nie mogę, ten jest...
A ja Chińczykiem nie jestem, to go jeść już nie chciałem, nie? No i easy.
No ty chamie.
Człowiek. Huzuni.
Czekaj.
Nie!
On cheatuje, widzę. Widać, co nie?
Ta, te, makro czy coś. No dawaj, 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 jest, jest, jest. Ale easy. Gonisz mnie? Nie.
Kurde, czemu? To chciałem pierwszy zdążyć.
No ale człowieku, taki skill to jest, że nie ma szans, ci powiem.
U mnie też, co nie?
Bratku, ty oglądaj się trochę.
No co? Prawie już skakałem, co nie?
O Jezu, no i błąd, kurde. Taki prosty niby. Ty, Huzuni masz jakieś, widać. Kurde, no.
Jest, jest, jest. Dobra. S.
Kurde.
Dobra.
Dobra, gdyby nie te twoje cheaty, to wiesz, byś przegrał. Znaczy, byś nie ten. Jesteś odpalony i tyle. Dobra, no ja znowu zdążę pierwszy. Kurde, potknąłem się.
Nie, nie zdążysz! No i przegrałem.
XD.
Dobra.
GG.
Dobra, zagramy ponownie jeszcze raz. Bambik. Wnerwia mnie, widzę on, naprawdę.
No, chyba jednak ten. Chyba jednak dzisiaj bez kolacji będzie.
No najwidoczniej.
Dobra, będzie, było warto. Proszę, to chyba moja pierwsza zwycięstwo oprócz wyścigu plemników. To moja pierwsza wygrana. Oprócz tego. Kurde. Uj, oj, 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 oj. Kolego, zapędzasz się trochę.
No. No i...
No nie, ale mnie zablokowało.
Essa.
Strzałem. Ta.
Co ja właśnie zrobiłem? Zepsułem.
Dobra. Easy.
Ty! Odpalony jakiś jesteś.
<laughs> Nie. Klikałem w myszkę po prostu.
No masz cheaty, człowieku. Dobra, jest, dostał raz. Bratek spadł.
Mhm.
Idziesz do mnie? Nie. Kurde! No jak?
Też spadłeś?
O! Nie.
Wcale, wiesz? Za chwilę.
Cicho, nic nie widzisz, nie widzisz czatu ani nic.
Dziękuję. Brat mi kwiatka przyniósł wytwy. Teraz.
Na Dzień Ojca. O,
Dobra, razem spadliśmy.
No powiem ci, że mogłeś już lecieć. Bo niby mnie zepchnąłeś, ale ja ciebie w sumie też. Powiem ci, że kierujesz mnie w tej rundzie. Leć se.
Nie będę pierwszy, ty będziesz pierwszy.
Nie, właśnie nie, bo jestem pod górką.
No wiem, trafię. No nie, wiedziałem.
Trafiłeś jak rodzice? W sumie nie będę mówił.
Dobra, nie, ja muszę spaść, bo ja nie mogę.
<laughs> Akurat właśnie ja też się tam zablokowałem. Ale dzięki. Ła! Nie ma, nie ma, nie ma! Bratku, nic mi nie zadałeś. Ty kolego, kurde! A jakbym cię tam zepchnął. A ty! Czekaj, mam laga. Dobra jest.
Czemu? Prawie.
Spadło. Spadło się trochę. No! Ale mnie laguje. Kocham te Wi-Fi z McDonalda. Znaczy, bardziej z piwnicy w sumie.
Nie, nie, nie!
Piwnicy?
Co ty robisz? Kolacji nie będzie, kolego.
Ale cię odrzuciła. Dobra, już i tak po tej pierwszej wygranej zadeklarowałeś, że dzisiaj szczury jam w piwnicy. Raczej. Tak szczerze. Kurde, zdążysz przede mną. Lipa.
Jest! Dobra. Prawda, widzowie, dawajcie łapki w górę i suby. To ważne jest. Zrobimy live z Tasmanem. Będzie beka.
Ważna to jest kolacja dla mnie.
Dzisiaj. I żebyś mnie wreszcie z tej...
Dajcie suba, to dam mu kolację. Jak wbijecie 50 subów, to jutro będzie kolacja.
O! Podoba mi się.
A 10 łapek to jest danie z bardzo drogiej restauracji.
10 łapek to jest jedna porcja dla mnie. Jedna porcja, nie wiem.
Spaghetti.
Szczura. Znaczy, jednak, no o!
Dostanie spaghetti, jak dacie łapkę w górę.
Mi się to podoba, taki układ, szczerze mówiąc.
Czemu? Czemu ty nie giniesz? Drugi raz mnie już tak zatrzymałeś teraz, co nie?
Zostało mi pół serca. Dosłownie. No gdybyś oddał jeszcze jeden dosłownie strzał, no, znaczy pół. Raz byś mnie walnął. No nie, cholera. Nie zdążyłbym. Bez szans.
Kurde, po co ty robisz?
Daj picie.
<laughs> Kurde, nie spadł. Aha.
<laughs> Nie wiedziałem, że to jest przejście, co nie?
No. Nie sądziłem, że na tej mapie jest.
Pomniałem, że to jest
Walone. Nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Leć, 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 leć. Nie no, ale farciarz.
ostatni punkt.
Ty tak bokiem lecisz, serio?
No widzisz, ile ja już tam zbudowałem? Nie! Już no, koniec by był już.
Oh.
Kolacji nie będzie po prostu.
Gdzie, jak będzie 10 lajków, to kolacja będzie, już zadeklarowałeś.
No spadł specjalnie.
Nie, akurat zepchałeś mnie przez przypadek. Ale żem trafił.
Spokojmy się. To może być jeden z dłuższych filmów na moim kanale przez ciebie.
Nieprawda, Escape the Nether był dłuższy. To był najdłuższy. Z 50 minut prawie go nagrywałeś. No i bratku.
Nie, dobra.
Honorowy.
Ale wiesz, że jest 3-1 nadal. Teraz jak stracisz, to ten.
No właśnie.
Znaczy 2-4.
No jak już. Ty. Co? Ja myślałem, że tu poleciałeś dalej. Ej, zabiłem cię?
Nie.
Ale laga dostałem, weź. No nie.
Jest!
No nie! Ty, ale klikałem na ciebie i nie zabierało obrażeń dosłownie.
Dobra, widzowie, dziękuję za filmik. Nara!